No dobrze. No i słuchajcie, w końcu jedziemy. Mamy dojechać na dwadzieścia trzy po piątej. Spedycja za nic nie chce mi podać, skąd ja płynę, o której ja płynę. Nie wiem. Jak przyszła, przyszła ta służba celna, to najlepiej w ogóle, że przyszli z jedną plombą. Więc znowu się przedłużyło, bo musieli iść po drugą. <laughs> Powiem Wam szczerze, że ta trasa na ostatnim etapie na pewno będzie po prostu po drodze, jeszcze później mamy w Mediolanie urząd celny. I w Madrycie na pewno będzie jakiś cyrk. Na pewno to będzie jakaś dziura, tak samo jak wtedy w Budapeszcie była dziura. No nic. Tylko kółko od L K W następnym razem. Powiem Wam szczerze, że nigdy w życiu jeszcze nie pracowałam z tak strasznie nieprofesjonalną firmą. I po prostu co mnie dzisiaj do stresu kosztowało? Na mail odpowiadają godzina albo pół godziny. Albo dobra, trochę się uspokoję. A teraz sobie popatrzcie na te ładne widoki, takie piękne góry, trochę jak w Słowenii, nie? Albo jak się jedzie tam do Chorwacji. Bardzo ładnie. No dobra, zjadłam sobie batona. Drugiego batona dzisiaj, powiem Wam szczerze, dzisiaj nic więcej nie jadłam. Po prostu jestem w takim stanie, wiecie, czuwania. No i w każdym razie wczoraj mi powiedzieli, że y, oni mi zrobią rezerwację do Ancony i normalnie to kosztuje sześćset siedemset euro. Czyli mniej niż, niż ja, w stosunku do tego, co ja się orientowałam. Ale to jest pięknie. No i później przyszło co do czego dzisiaj. Ja cały czas pytałam, o której mam prom, a oni cały czas ignorowali to pytanie, nie? Jak ja tam mówiłam, że już jestem załadowana, wysłałam C M R i że mi każą jechać na urząd celny, no to oni w ogóle nie odpisywali, nie? Więc ja po prostu jechałam, oni po pół godziny odpisali, tak, klient potwierdził, możesz jechać. Jak ja już tam byłam, nie? I nagle się pytają, czy już jest w ogóle zrobione. Ja mówię, to nie jest zrobione i nikogo tutaj w ogóle nie ma nawet, żeby ktoś to chciał robić. I widzicie, ten celnik miał być od razu, miał po prostu czekać, a Widzieliście, jak było? No, jak już w końcu powiedziałam, że mam zrobione papiery, sama sobie sprawdziłam, o której wypływają promy, widziałam, że jest mało czasu, więc od razu pojechałam. Powiedziałam, że pojechałam, wysłałam numery plomb, papiery celne i tak dalej. To oni w ogóle nic nie odpisywali. Dopiero po jakimś czasie powiedzieli, poczekaj, bo trzeba zatwierdzić, żeby wszystko, że wszystko jest okej. Nie? Ja już jechałam. No i w końcu potwierdzili, że jest okej. Ja w końcu cały czas z, z tym moim bookingiem. No i się okazało, że nie ma żadnego bookingu. Podali mi kontakt, powiedzieli, zrób tutaj z, z tą bezpośrednio, z tą rezerwację, z tą osobą. No więc ja tam zadzwoniłam. No i gość mi tam mówi, jakie są opcje. No i generalnie wszystkie droższe. tysiąc euro. No i, i ten gość zaskoczony, nie? Ze spedycji. No więc powiedział, że zrób z nimi, ja ci zrobię taką depozytową płatność, żeby potwierdzić rezerwację, bo tak to działam. No i jak przyszło co do czego, że jest tysiąc euro, nie siedemset, to powiedział, żebym ja zrobiła, bo jego księgowa jest chora. Więc powiem wam, powiem wam szczerze, że wydaje mi się po prostu, że ja nie dostanę pieniędzy za ten kurs. I jeszcze do tego <clears throat> będę miała wszystkie koszty i no jeszcze prom, nie? Więc tak się trochę pocieszam, że pamiętam, że jak ostatnim razem właśnie z Atenach, w Atenach też wiozłam właśnie coś takiego, też takie pudełka ładowane na placu obok do Budapesztu, to Alex też taki był wtedy mocno srał, że to strasznie dziwnie wygląda i że strasznie dziwni ludzie i że on się boi, że w ogóle nikt za to nie zapłaci, ale ostatecznie wszystko było dobrze. Natomiast taki transport w najgorszym tego słowa znaczeniu i szczerze powiedziawszy, ja jakoś mam szczęście zawsze pracować z dobrymi ludźmi. Z dobrymi firmami, z dobrymi spedycjami. Ja pierwszy raz w życiu coś takiego widzę, więc no ale to jest po prostu szmatławy ładunek z giełdy, bo, bo tak sobie pomyślałam, że czemu by tak nie zrobić, więc było to bardzo głupie. Wydaje mi się, że po prostu w moim wieku to już chyba jednak trzeba zaprzestać takich spontanicznych rzeczy, bo to mnie kosztuje za dużo stresu. Ja jako kierowca, gdybym była kierowcą po prostu zatrudnioną w takiej dużej firmie i takie rzeczy by się działy, to ja bym to miała zupełnie gdzieś, nawet bym się w sumie cieszyła, bo bym miała dodatkowy dzień wolny w jakimś fajnym, ładnym miejscu gdzieś w porcie czy gdzieś. Płacić i tak tyle samo płacą, czy, czy się stoi, czy się leży, nie? Więc to by mi nawet pasowało. Natomiast jak mam swoją własną ciężarówkę, to każdy dzień dla mnie taki stracony w trasie, niejechany. Jak jestem w trasie, no to po prostu jest y, duża strata, nie? Ja nie, nie po to jadę w trasę, żeby siedzieć w aucie, a już na pewno nie po to, żeby transportować ładunki za darmo. <laughs> Więc taka jestem, że wiecie, że czuję, że to może być oszustwo, ale nie skończyłam wam jeszcze tematu, bo ja zaczęłam robić tą rezerwację.
I ten człowiek napisał do mnie z tych, z tych, z ten operator portowy, no, no nie portowy, tylko ta agencja, która bukuje te promy. Najlepsze, że ja miałam z polskiej agencji, ja mogłam to wcześniej zrobić, w ogóle bez problemu, nie? Gdyby mi po prostu powiedział, ja bym miała polską fakturę i tak dalej z V A T em i by nie było problemu, ale no kłamał po prostu, człowiek kłamał. No i chodzi o to, że on mnie poznał, powiedział, mam świetną stronę i tak dalej, i mnie śledzi i genialny mnie także poznał, ale w którymś momencie stwierdziłam, kurczę, ja mam mu zrobić płatność i to jeszcze tysiąc dwieście euro, bo mówi, że normalnie na ten Grimaldi, Grinwaldi, Grimaldi, nie pamiętam już z tego wszystkiego, tam trzeba być, kurczę, ale to jest ciekawie, że tam trzeba być dwa, dwie godziny szybciej zawsze chcą, jak ja będę, a ja będę godzinę szybciej. Więc powiedzieli, że mogą czasami nie chcieć mnie wziąć, więc na wszelki wypadek lepiej jest zrobić drugą rezerwację na prom o dwudziestej trzeciej bodajże, która jest w ogóle dwieście euro droższa jeszcze. No ja stwierdziłam, że mam kasę przelać gościowi, a może to w ogóle jest y, cały po prostu ten, cała ekipa taka, która naciąga przewoźników. I powiedziałam mu, żeby mi wysłał maila, potwierdzenia danych i tak dalej. I no i wysłał maila i jest bardzo profesjonalny, wysłał prezentację swojej firmy, że tam, zresztą mówił mi, że dwadzieścia lat prowadzi już firmę i, no i powiedział, że znał tego Preslawa, z którym ja wszystko tutaj załatwiam w tej bułgarskiej firmie. No i no ale powiedział, że nie zna go aż tak dobrze, jak się zapytałam, czy to przypadkiem nie jest jakiś scam, czy to nie jest jakieś oszustwo. Powiedział, że, że, że go zna, ale, ale aż tak to nie, żeby stwierdzić, czy oszustwo, czy nie. No i w każdym razie zrobiłam ten... I mówię, żeby wysłał mi maila, żebym zobaczyła chociaż, bo nawet w sumie nie wiem, jak ma na imię, ani nic, nie, nie pamiętam. No i wysłał i jest na mailu zdjęć, stopka, jest wszystko profesjonalnie, numery telefonu, banki i tak dalej, i tak dalej, więc wygląda ok. Ale ja się bałam, bo ten mail też nie przychodził, ale na szczęście on tam napisał drugiego maila z wszystkimi informacjami już, rezerwacji i tak dalej, więc myślę, uff, bo już tak sobie pomyślałam, już nie wiem, co zrobię naprawdę, po prostu się zatrzymam gdzieś i, i będę polską agencją załatwiać sobie taki booking, no i, no i tyle, nie? A to tak czy inaczej nie wyrzucę tego do rowu. I sama nie rozładuję dwudziestu ton szmat z Chin. No więc... No więc, no właśnie, ale tutaj w ogóle jakieś depozyty, a ja nie mogłam im zrobić takiego depozytu, tylko po prostu mi mogłam zrobić przelew, ale z telefonu jak się robi przelew, to tam też nie miałam takiej wersji ekspresowej, że w piętnaście minut na koncie. I zrobiłam, zrobiłam potwierdzenie, wyciągnęłam i tak dalej. Ja mówię, to jest to po prostu wszystko, co mogłam zrobić. Ja mówię, no dobra, to, to po prostu ci wierzę i wierzę, że jesteś szczera i tak dalej i po prostu nie martw się, wszystko będzie dobrze, jutro ci ten, masz tam wszystkie rezerwacje, bo wszystko było na mailu, wszystkie numery rezerwacji i tak dalej. I ja po prostu jutro sprawdzę. Tylko daj znać, na który prom po prostu wjeżdżasz ostatecznie, więc po prostu jedna osoba, jedna profesjonalna osoba w całym tym dniu.
I tak, y, tak sobie pomyślałam, że tak narzekam na tą Grecję, ale słuchajcie, na Grecję nie ma na co narzekać, bo ci ludzie wszyscy na każdym etapie byli bardzo przyjaźni i bardzo pomocni i no, generalnie spoko, ta Grecja jest bardzo fajna i ludzie są tutaj bardzo fajni. Tylko y, ta spedycja bułgarska i to jest spedycja i firma transportowa, bo tak samej spedycji to bym się nadbała, ale, ale właśnie są jako firma transportowa ze spedycją, nie? To zawsze się inaczej z takimi ludźmi współpracuje, którzy mają własne ciężarówki. No ale takich rzeczy to ja jeszcze w życiu nie widziałam. Jak taki, jak sobie, jak sobie skojarzę, jak człowiek, nie wiem, miał, był dzieckiem albo kilkanaście lat miał i tak pierwszy raz widział jakichś gdzieś tam ludzi, co, którzy prowadzą firmy, jakie tak to było po prostu, że nie wiem, każdy próbuje każdego szukać, jakoś naciągnąć, nie powiedzieć mu prawdy, kombinować, kręcić, jakoś cały czas zmieniać zdanie. To mi tak, tak chyba, nie wiem, przynajmniej tak ludziom z tego bloku wschodniego tak się kojarzy w młodym wieku prowadzenie firmy i tak dalej. Więc po prostu to jest takie sto procent, jakby z lat dziewięćdziesiątych. Nie powiem ci, nie powiem ci, nie powiem ci, powiem ci, że ci zrobię, żebyś tylko wzięła tą robotę, a później zakręcę, powiem, że wcale tak nie było. Dobrze, wszystko na mailach jest, ale niby sprawdzałam firmę bardzo dobrze. Firma ma plus minus dziesięć lat i jest w rejestrach i żadnych długów nie ma. I takie tam, natomiast takiego rodzaju profesjonalizmu to w życiu nie widziałam. Mam nadzieję, że znowu nie zobaczę przez kolejne piętnaście lat. Boże, broń wszystkich przewoźników od takich, od takich ludzi, od takich spedycji, spedytorów. Ja oczywiście rozumiem, że może się czasami coś stać, może człowiek mieć gorszy dzień, ale jak ma dwa dni gorszy dzień, ja nie wiem, czy on się o piątej wieczorem dowiedział, że jego księgowa jest chora? No myślę, że nie. I tak samo, jak powiedział wczoraj, że sprawdza, czy są ten miejsca wolne na promie na, na, do Ankony, to też kłamał, bo skoro z tym człowiekiem rozmawiał, to ten człowiek powiedział, że dzisiaj z nim godzinę wcześniej rozmawiał, zanim ja zadzwoniłam. I wczoraj, a ostatnim razem miesiąc wcześniej, więc, więc kłamał po prostu. Jak mi nie zapłacą, to podam nazwę wam tej firmy i pokażę wam wszystko, <laughs> żeby po prostu przestrzec przez innych, ale, no ale w innym przypadku to się trochę boję, bo wiecie, jak to jest. Podam dane, to za chwilkę ktoś się będzie ze mną sądził o ujawnienie przez RODO. Więc, ale patrzcie, jak tu jest pięknie. Takich terenów to jeszcze nie widziałam. Przed nami to jest Morze Jońskie. Morza Jońskiego to tak jak teraz przy drodze ja też nigdy nie widziałam. Jakieś takie rozlewiska, może tam są farby, farby, <laughs> farmy oysters, małży i ostryg. Trochę tak to wygląda, jak przy Narbonne.
No powiem wam, że tutaj jest naprawdę ładnie. Bardzo ładne rejony. No i zjeżdżamy z góry prosto do portu. Zobaczymy, czy to odnajdziemy jakoś. Powiem wam szczerze, że nie mam pojęcia, gdzie jechać. Już na tym etapie jestem tak zmęczona, że będzie jak będzie. Co zrobiłam, to mogłam, nad tacho przewaliłam, żeby dojechać. Jest pół do dziesiątej. Zobaczymy, czy nas wezmą, czy nie. Nawet nie wiem, czy to tutaj powinnam zjechać, czy tam na dół, ale nie dostałam adresu też od tej firmy, co mi robiła booking. Natomiast jak ChatGPT wyczaił, że ChatGPT powiedział, że do nowego portu i Newportu jest na wprost. Dobra, jedziemy na Kantar, czyli waga. No widzicie, czy trzeba tu jeszcze wyjść w ogóle. No, dobrze, że ktoś przede mną jest, bo bym stała. Dobra, powinnam sobie poradzić może, nie?
Hej. Ancona.
Ancona, super fast or uh, Grimaldi?
First office, office Grimaldi ticket.
sixteen parking. sixteen parking. sixteen.
Hi, where's sixteen?
sixteen.
Yes. Okay, and
This ship, okay.
and Grimaldi office?
Grimaldi office.
Yes.
Terminal one. Go in the parking. After come back with the bus, take your ticket, okay?
No i po wszystkim. Okazało się, że ten Grimaldi nie daje numeru rezerwacji, ja przynajmniej go nie miałam. Znaczy, w sensie ten człowiek z agencji w ogóle był i z nimi rozmawiał, ale powiedział, że to było tak późno już robione, że, że oni nie, nie mieli mnie po prostu na liście. Musiałabym tu iść załatwić do biura. Parking mi dali na samej końcu, po prostu już na samym nabrzeżu. Kilometr od biura. Powiedzieli, że nie wolno mi gdzie indziej, tylko muszę być tam. No i, i że jest autobus tutaj w ogóle darmowy, który jeździ tam i z powrotem. No i wiecie, zaparkowałam na chamsku zaraz pod biurem, żeby po prostu walczyć, nie? No i przyszedł ochroniarz i mnie wywalił. Powiedział dwanaście, ale dwanaście, dwanaście jest... Widzicie, miałam szesnaście, to teraz jeszcze w ogóle dwanaście. No w sumie to chodziło tylko mnie, że powalczyliśmy, powalczyliśmy i z tego gówno wyszło. But I still don't have ticket. I need to go to the office.
Ah, too late.
Too late? Oh. Ticket in the office. So I...
Δεν καταλαβαίνω. Ticket in the office λέει.
Έχει κάνει κράτηση.
Ε, άλλο κράτηση, το εισιτήριο, ticket, your ticket.
No, no, I don't have ticket.
How, how you come inside in the port?
I, I'm just late. <laughs> I'm just late.
Δεν κατάλαβα.
No, I don't have ticket yet.
Πώς πήγες στο λιμάνι;
And where are you going?
Ancona.
Which ship?
Uh, I have reservation here and super fast. I wanted to go.
Uh, super fast, super fast. Super fast είναι.
Yeah, so it's too late. Yeah.
Καμιόν, καμιόν.
Yeah, yeah.
Yeah, η super fast είναι.
Thank you for trying.
Now you have time.
No, <laughs> now I have time, yeah. Thank you, you're very nice. Całe przeginanie techa na nic.
Czasami po prostu walka jest bez sensu, ale żeby człowiek wiedział, kiedy warto walczyć, a kiedy nie, nie? Patrzcie, ten mój prom wypłynął pewnie z dziesięć minut po czasie zaplanowanym. Ten miał wypływać o północy, a jest za dziesięć pierwsza. I stałam tam z boku, to widzicie, przestawiłam się tu, ale mi się zdaje, że oni po prostu te niestandardowe jakieś zostawiają na sam koniec. Zostało już tylko kilka zestawów, a tam jest też z przyczepą długi, więc pewnie im chodzi o to, że teraz ładują standardy, a na sam koniec tu autokar, tu ja, tu jakiś inny tam jeszcze. Więc takie coś. A w każdym razie tyłem wjeżdżam, na to wygląda. Lepiej wjeżdżać tyłem niż później wyjeżdżać tyłem. Człowiek wsiada. Hi.
Hello.
Backwards or how do I?
Hola.
Backward?
Go forward.
Nie wiem, co powiedział. Forward and na prawo. But like this?
Inside, yes, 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 yes.
Będziemy jednak cofać. Left or right?
Thank you. No, trzeba przyznać, że teraz to takie brak papieru, kurde, no. Teraz brak papieru. Było to bardzo imponujące. Jak oni tutaj latają. Zrobię jeszcze wydruk raz na wszelki wypadek. Zaczynam już pauzę. Zaraz nie zablokują, dlatego tak się śpieszę. Jak człowiek potrzebuje, to patrzcie, się teraz nie odklei ten, ten. Tak. Więc okej, to już niech się wydrukuje. Ale tak, biorę torebkę. Ubrana jestem. Tak, tu zostawiam wszystko. Kosmetyki mam, ubranie mam i teraz tak. Módlmy się teraz wszyscy o to, żeby miała kabinę bez żadnego towarzystwa. Zawsze jest tak, że kobiety dostają generalnie takie niezależne ten kabiny. Natomiast czy nie będzie żadnych innych kobiet dodatkowych, tylko o to mi chodzi tak naprawdę. Że mam średnią ochotę na towarzystwo w kabinie. Dobra, wezmę tam jeden kabel, też na wszelki wypadek nie mam ładowarki, zobaczymy, czy przeżyjemy na jednym ładowaniu, czy nie. Wzięłam powerbanka. Dobra, idziemy eksplorować prom. Chodźcie. A, bo to są tutaj te pokłady takie windy. Tak stoimy. No dobrze. A gdzie zaraz wchodzić? Mamy. No dobra, zobaczymy, co to będzie. Hi. Ale który dek to był? O kurde. To jest siódmy, czyli byliśmy dwa niżej. No dobrze. Dobrze. Reception. Dobra, idźmy do chałupy.
Tak tu ludzie śpią. No dobrze. trzysta trzydzieści osiem, czterysta cztery, czterysta pięć, sześć, siedem. Chyba w drugą stronę. Tak. O, patrzcie, zaraz tu. trzysta trzydzieści, nie, trzysta czterdzieści. A po drugie trzysta trzydzieści osiem, tak? To czemu mi się pomyliło, że tak? To dalej źle. Nie. Myślicie, że się znajdę, czy nie? Coś tam, czy nie? Są. trzysta trzydzieści. Tam jest ten. sto trzydzieści osiem, tylko tam muszę znaleźć. Tu z kolei na lewo. Toż to musi być na lewo, jest. Otwieram, a tam goła baba. No wiecie co?
Oh, oh, ich hab mich erschreckt.
Oh, hi. Sorry. Sorry, you're not alone.
Sorry.
<laughs> You thought you'd be alone. Sorry, I normally I'm alone <laughs> as well, so it's strange. <laughs> Oh no. Can you hear it?
Was?
Um, there's a man snoring. Like,
You?
no me, but here on the
Aha.
in andere.
Ich höre nicht.
Uh, sorry?
Jemand schnarcht.
Ja. In andere, like, Zimmer.
Aha.
<laughs> Es ist nicht mich. <laughs> Dzięki za oglądanie. Jeżeli podobał Ci się ten materiał, zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Wielkie podziękowania dla wszystkich wspierających. To dzięki Wam mogę robić coraz to lepsze materiały. Matthias Kunkel, Graham Robinson, Adelmo Filo, Ariel Karp, Alex Michi, Toshio Oki, Kevin Rafferty, D J De Koning, Eduardo Soto, Franz Zajc, Manuel Cersori, Dobos M. Tsaba, Ahmed Esmeroglu, Filip Bosanak, Mia Taichi.